Witam, prawda?
Witam, prawda?
Przeniosłem się przez portal do innego miejsca. Prawdopodobnie gdzieś w Hammerfell. Poszukujemy jakiejś broni. Ja i widzi wszystkie kolory. Widzimy dziennik Kurano, ale jest dużo napisane. Jak chcecie, to sobie zapauzujcie i przeczytajcie, bo straszna misja. Jest to oczywiście zadanie solo mm, Gildii Wojowników.
The skill it took to craft these constructs.
No niestety Joe musi sobie poradzić chwilkę sam.
Amazing.
Tak, wysłali mnie tu, kurde. Dobrze, że chociaż koleżankę dali.
Ten wątek Gildii Wojowników, jak i magów są, są bardzo ciekawe, bo jeden porusza właśnie wątek tego boga szaleństwa, a drugi właśnie tej broni, którą Molag Bal chce wykorzystać do inwazji.
Tak.
Trzeba pozbyć się tej broni, żeby nie mógł z niej skorzystać.
Just think what this place must have looked like in the time of the Dwemer.
Właśnie zawsze myślę o tym, jak to musiało wyglądać w czasach świetności. Kolejny dziennik. Niech ktoś chce przeczytać, to pauza i czytajcie. Ja, ja tylko tak rzucam okiem, szukając jakichś bardzo istotnych informacji i lecę dalej.
We barely survived the last wave. Valasha's injured. We'll never hold against the dead and the constructs.
Osterond is right. You need time.
Zwłaszcza mi się podoba ten wątek z Gildii Wojowników, z tą bronią, bo tam pojawiają się wątki z Aelidiami, czyli tymi elfami z centralnej części kontynentu, czyli z Cyrodiil, co właśnie w Oblivionie było masa tych
I lead the dead away, down another gulch in the tunnels. Enough. Don't. You'll never survive the swarm. If my death buys you kind words. For Deladier and Meridia!
Giving yourself willingly to the river's
ruin Aelidów.
No.
current. No.
No było.
I jak kiedyś dawno temu po raz pierwszy grałem w Obliviona, za jeszcze dzieciaka, to miałem dość mocną fazę na Aelidów i wszystko, co było o Aelidach, to mnie interesowało i zbierałem za dzieciaka te książki o Aelidach i wszelkie tam pancerze, jakieś tam artefakty i składowałem to sobie w tym domku wykupionym w Oblivionie.
No, zawsze dobry pomysł.
I od Aelidów zaczęła się moja fascynacja tym światem, że czytałem wszystkie książki o Aelidach.
Doshia was no scholar. She did nothing.
Jak tylko widziałem, że o, jakiś kupiec z, z książkami ma książkę o Aelidach, to od razu kupowanie i sobie czytałem dosłownie tą książkę.
Ja w sumie mam jakieś żarcie, to zjem szybko, żeby mieć bonus, w razie gdyby się jakiś skurwiel trafił. Może być to. No właśnie dobrze, jak e, potrafisz jakiś tam wykreowany przez kogoś świat zafascynować kogoś tam, no nie? To jest, to jest dobre. Bo zawsze to lubiłem też, jak...
More wonders! And a split in the path. Which way shall we go, comrade?
Em, obojętne, którą może, może mieć prosto. No to po prostu też cały czas człowiek może cały czas się czymś zachwycać. To nie jest jakoś, kurde, wiesz, gdzieś napisane przecież, że z wiekiem musisz stać się, kurde, wyprany z uczuć i emocji. <laughs> Wiadomo, że możesz cały czas zachwycać się rzeczami, które są wymyślone, nie wiem, to przywołuje to uczucie e, też właśnie bycia dzieckiem, kiedy na przykład wszyscy na osiedlu oglądaliśmy Spidermana w telewizji, a potem jak się spotykaliśmy, nawet tylko po to, żeby posiedzieć sobie na ławce i pogadać, to po prostu każdy był zafascynowany na tyle, że rozmawialiśmy na ten temat i dzieliliśmy się informacjami i sprawiało nam to wiele radości po prostu, nie?
Amazing these halls remain intact.
Dlatego cały czas trzeba szukać tych pozytywnych emocji w życiu, myślę. Cały czas się czymś zachwycać. Oczywiście musi to być dobre, żebyśmy się zachwycali, to nie podlega wątpliwości. Także takich dobrych rzeczy trzeba szukać. Co tam dalej?
A moment. This may be crucial.
My love, Osterand, if you're going to do it, you have to do it now. I'm dying.
I can't. Don't die on me, Velasha. I can't do this.
You must, my love, or Molag Bal has won.
It's what she wants, Osterand. This is why we came here. Do it!
Goodbye, my love. My Valasha.
Valasha's journal remains. Perhaps it will shed more light on what's going on here.
Przez moją śmierć mogę zapewnić przyszłość naszemu światu, nim znów będzie potrze- potrzebował tej broni, zaś moje światło będzie trwało wiecznie, związane z sercem kryształu. To mówi najwięcej chyba, ta część dziennika. A jeszcze muszę porozmawiać teraz z tą. Ej. Czekaj, zabijemy też, kurde.
Another journal.
Kolejny dziennik, niesamowite, że się zachował.
Amazing it's still preserved.
Mogę go zobaczyć?
May I see it?
Proszę bardzo.
The water begins to clear.
Wody zaczynają się oczyszczać.
Two cities, one worships Meridia, the other Molag Bal.
Dwa miasta, jedno, jedno czci Meridię, drugie Molag Bala. Abagarlas, miasto umarłych, tworzy relikt w celu zaatakowania Meridian.
Abagarlas, the city of the dead, creates a relic to strike at the Meridians.
Delodiil, miasto światła, tworzy własną broń, wykutą wokół kryształowego serca.
Delodiil, city of light, creates their own weapon, forged around a heart of crystal.
Ci Ayleidowie pochodzą z miasta Meridian, prawda? Właśnie tak, ci pradawni wkradli się do serca wroga za pomocą tej kryształowej broni.
Just so. These ancient ones steal into the heart of the enemy with this crystal weapon.
Przerywają rytuał, a ich król kończy mroczne rządy w Abagarlas, ale są ścigani, próbują więc znaleźć schronienie, miejsce, w którym można ukryć kryształ.
They stop the ritual, and their king ends the dark rule of Abagarlas. But they are hunted, so they try to find a haven, a place to hide the crystal.
I trafili tutaj, do Mzeneld.
You have the right of it.
Nie mylisz się, chcieli ukryć swoją zdobycz, ale wpierw kapłanka Meridii oddała swoje życie.
They sought to hide their prize, but the priestess of Meridia first gave her life.
Ponownie rozpaliła serce kryształu, aby pewnego dnia broń mogła zostać przekuta na nowo.
She relit the crystal heart so that the weapon could one day be forged anew.
Więc kryształ jest tutaj?
Yes, comrade.
Tak, towarzyszu.
The journals also speak of a tome, instructions for creating the weapon.
Dzienniki mówią również o księdze, instrukcjach tworzenia broni. Kryształowe serce broni i środki do jej skonstruowania leżą gdzieś w tych ruinach.
The crystal heart of the weapon and the means to construct it lie here somewhere in these ruins.
W takim razie lepiej je odnajdźmy. Okej, trochę, trochę światła na sytuację.
Dwa zwaśnione miasta o dwóch różnych, przeciwnych sobie wyznaniach. Niby Meridia i Molag Bal oboje są daedrycznymi książętami, ale Meridia właśnie nie znosi nieumarłych. <laughs> Natomiast Molag Bal jest panem, który stworzył chociażby wampiry, a wampiry zaliczają się do nieumarłych.
No tak.
Więc są tak jakby swoimi wrogami naturalnymi.
Wampiry to wampiry.
Ogólnie Meridia jest uważana za taką neutralną daedrę, bo ona nie lubi wszelkich objawów nekromancji, nieumarłych, walczy właśnie z zombiakami, szkieletami, duchami, wampirami.
And still no active constructs.
I raczej to można by było zaliczyć, że okej, fajnie, w porządku, nie lubi właśnie tych złych rzeczy, więc może być tą dobrą daedrą, tylko że problem pojawia się taki, że wyznawcy Meridii potrafią być mega fanatyczni i wszystko, co uznają właśnie za bluźnierstwo względem Meridii, potrafią wyeliminować i potrafi to przechodzić do takich mocnych ekstremów.
Mhm. No, no. To się zdarza.
I can't hold them. You have to go.
I'm not leaving you.
We died when we agreed to this quest. We just kept walking a while. Hide the crystal. Hide the tome. Go!
Such bravery in the face of certain death.
Dziennik pomoże nam otworzyć drzwi. Okej, konstrukty trzeba zabić i zdobyć kryształy, które można w drzwi wsadzić. Po kolei. Nie, nie chcę z tą rozmawiać.
The dwarves were quite
Idź stąd. A tutaj się nie wyciąga. A to z nich się bierze, dobra, to bierę. Ciekawe, ile tych kryształów potrzebuję. Aha, bo ja muszę powsadzać tutaj, dobra, wszystko jasne. Myślałem, że w drzwi. Okej. Okej. Drzwi otwarte. Było łatwiej niż myślałem.
Mapa. Um. Ach, tu.
The dead Centurion, a fitting resting place for my Valasha. Now just have to hide the tome.
Oj, chyba będzie bosik.
What? No!
Czeka tam Centurion.
The crystal is in that steam centurion. We must destroy it!
Rozumiem. Wezmę sobie coś. Truciznę. Centurionie. Nadszedł twój dzień. Pamiętnik Oskarda. Księga Ayleidów. No to dawaj. Nie jest taki trudny.
No te solo dungeony są specjalnie mm, tak skonstruowane, żeby w pojedynkę móc na spokojnie je przejść, więc ten poziom trudności nie jest jakiś nie wiadomo jak wykręcony do góry.
Well done. Now to leave this place. We've succeeded where that withered root Doshia failed, comrade.
Udało nam się tam, gdzie uschnięty korzeń Doshia zawiodła, towarzyszu.
Here, I will open a portal for us to return.
Proszę, otwórz, otworzę portal, abyśmy mogli wrócić. Tak, mistrzyni gildii.
Take the crystal and the tome.
Weź kryształ i księgę, przekaż je Merrickowi, wtedy będzie mógł się dowiedzieć, czego potrzeba do wykucia broni.
Give them to Merrick, and he can begin learning what it will take to forge the weapon.
Dokąd idziesz, mistrzyni gildii?
I have something I must attend to, comrade.
Muszę się zająć pewną sprawą, towarzyszu. Wiedza, którą tu zdobyliśmy, zalała mój umysł.
The knowledge we have gained here has flooded my mind.
Muszę uważać na bieg rzeki.
I must mind the river's course.
Jestem pewna, że wkrótce znów porozmawiamy.
I'm sure we'll speak again soon.
Zatem do zobaczenia wkrótce.
Wait for her to leave. I must speak with you.
I'll see you down the river, comrade.
Please, speak with me. I have only a moment to talk.
Mam tylko chwilę na rozmowę. Dlaczego wciąż mi się objawiasz?
You're in danger.
Grozi ci niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo, którego nie mogę w pełni pojąć, nawet po śmierci.
Danger I can't fully comprehend. Even in death.
Jaki rodzaj zagrożenia? Dlaczego nie możemy porozmawiać o tym zagrożeniu? Ktoś z twojego otoczenia ma plany, plany wobec nas obu, plany zdradzenia ciebie.
Someone close to you has plans. Plans for both of us. Plans to betray you.
Jestem, nieuru- jestem unieruchomiony, zostałem opanowany, odrzucony.
I am anchored. Contained. Put away.
Miej się na baczności, towarzyszu.
Beware, comrade.
Tak zrobię. A to ty tego nie robiłeś teraz razem ze mną? Znaczy, czekałeś tu cały czas? <laughs>
Ja po prostu szybciej to zrobiłem.
A, zrobiłeś to.
Bo ja znałem cały ten wątek, to po prostu te wszystkie dialogi to przeklikiwałem.
No, no, no. Merik.
Welcome back from the depths, comrade.
Witaj z powrotem z głębin, towarzyszu. Widzi wszystkie kolory, powiedziała mi, że będziesz miał coś dla mnie.
Guildmaster Sees All Colors told me you have something for me.
Tak, znaleźliśmy księgę oraz kryształ w Mzeneld.
Thank you. I'll begin my research straight away.
Dziękuję ci. Niezwłocznie wezmę się za badania. Będziesz pierwszą osobą, z którą się skontaktujemy, gdy poznam szczegóły.
You'll be the first we contact once I know the details. In the meantime, Sees All Colors sends her regrets she couldn't stay.
W międzyczasie widzi wszystkie kolory, przesyła wyrazy ubolewania, że nie mogła zostać.
She said she had an urgent matter to attend to.
Mówiła, że ma pilną sprawę do załatwienia. Ciekawe, kto tutaj coś knuje. Dowiemy się później.
Na ten moment tutaj wątek się kończy. Następna kontynuacja będzie w kolejnym regionie, czyli na Shadowfen.
Merchant to the great houses.
Możemy się zająć teraz innymi questami.
The guild has need of you, comrade.
Praktycznie też naprzeciwko nas jest ta Gildia Magów i tam też jest wątek.
Bo tutaj tu Bera jakaś przyszła.
No, żeby pewnie ci poinformować, że w dalszy re-, w dalszym regionie jest kontynuacja.
Comrade, I must speak with you about an urgent matter.
Towarzyszu, musimy porozmawiać o pilnej sprawie. O co chodzi?
Sees All Colors requests you make your way to her as soon as possible.
Widzi wszystkie kolory, prosi cię o jak najszybsze udanie się do niej. Powiedziała, że ma nadzieję wykorzystać twoją zdobycz.
She said she hopes to make use of your prize. She said you'd understand what that meant.
Zapewniła, że zrozumiesz, co to znaczy. Dziękuję, gdzie ją znajdę?
She and Aelif await you at the hall in Stronghold.
Razem z Elif oczekuję cię w hali w twierdzy burz.
Go well on your path.
Udanej podróży. Jakie plotki krążą po gildii?
Not much you don't already know.
Niewiele jest takich, których jeszcze nie znasz. Każde ostrze zostało zwrócone przeciwko Daedrom.
Every blade's been turned toward the Daedra.
Ponoć spora załoga zrzuciła kotwicę gdzieś w Cyrodiil w zeszłym tygodniu.
Heard a big crew took down an anchor somewhere in Cyrodiil last week. Messy business.
Niezły bajzel, wylądowali na samym środku bitwy między Paktem a Dominium.
Landed right on top of a skirmish between the Pact and the Dominion.
Żegnaj. To które teraz wybieramy zadanko do robienia?
Did you get it? Did your invitation arrive?
Rub it in, why don't you? If you must know, Shadistora has rejected me.
No mamy tą gildię magów, tam jest kolejny wątek solowy, więc znów byś leciał sam.
Again. Nonsense! I'm sure it's just a clerical error. You'll be in the next season for sure.
Albo możemy poszukać tych rzeczy dla tych dyplomatów,
Może być. Wymiana kulturowa zaznaczam.
że to powiedzmy.
Już chciałem quick save'a robić.
<laughs>
Mam tam znacznik niedaleko. Jakieś ubrania chyba.
No tam ubrania tutaj na rynku. Relikt jest troszeczkę kawałek dalej, na zachód, poza miastem. No i jest ta książka do wymiany w akademii tutaj specjalnej. To do akademii dostaniemy się innym questem pobocznym.
Clothing.
Stroje, zdobne szaty, najlepsze w całej twierdzy smutku.
Fine raiment here. The finest in Mournhold.
Tak właściwie to chcę dokonać wymiany. E, wiesz, handel wymienny.
Hmm. I prefer gold.
Preferuję złoto, a co tam masz? Mam te ubrania od grupy Nordów, chcę je wymienić na stroje mrocznych elfów.
But what have you got? What's that odor?
Co to za smród? Czy one były w ogóle prane?
Have these ever been washed?
Zaraz, to futro młodego mamuta.
Wait. This is baby mammoth fur.
Jego eksport jest nielegalny.
It's illegal to export it.
Wiesz, wiesz co, może w ramach wymiany kulturowej z naszymi sojusznikami znajdę coś na wymianę.
You know, in the name of cultural exchange with our allies, I might have something to trade.
Nordowie na pewno to docenią, dziękuję ci.
Baby mammoth fur!
Futro młodego mamuta, szlachta wielkich rodów oszaleje na jego punkcie.
The great house nobility will go mad for this.
Proszę, weź te stroje z wystawy.
Here, take these display pieces.
Wykonałem je używając moich eksperymentalnych barwników.
They were made with my experimental dyes.
Sprawiają, że kolory są jaskrawe i żywe.
Makes the colors nice and vibrant.
Żegnaj. Yy...
Laska przynajmniej kryta, bo nie będzie oskarżona o nielegalny transport tych futra. W końcu to od dyplomatów.
No, o dyplomaci mogą wszystko, nie? Nie wiem, nie widzę następnego na... A tam jest znacznik. W tamtą... Gdzie ja jestem?
Te dwa są właśnie poza miastem, tak jakby. Możemy pobiec na południe do tych reliktów, tam jest kolejne miasteczko z innym wątkiem pobocznym, albo możemy zacząć wątek tej akademii i książkę sprzedać.
A Akademia to które to było zadanie?
Jeszcze jej nie mamy aktywowanego tego zadania. Musimy się udać tutaj troszeczkę do doków.
Dobra, to prowadź.
Bo to akurat jedno zadanie z tą akademią to jest skrętnie ukryte tutaj.
Bo tutaj jest taki niewielki port i dopiero jak się tutaj podejdzie bliżej, to dostajesz tego questa.
I've been waiting for this my entire life.
Aha. Dobra.
Oh, this is so exciting.
Me too, Lena.
Tell me, how did your invitation arrive?
Powiedz, jak dotarło twoje zaproszenie? Czy przyniósł je w szponach drapieżny ptak, a może zaklęty gigant?
In the claws of a bird of prey? In the fist of a charmed giant?
Ja swoje otrzymałem od przerażającego ducha.
I got mine from a terrifying ghost.
O czym ty mówisz?
What do you mean, what do I mean?
Co masz na myśli, pytając, o czym ja mówię?
Your invitation to attend Shadastula, of course.
O twoim zaproszeniu do Akademii Shada Stula oczywiście. No tak, ty naprawdę nie masz bladego pojęcia, o co mi chodzi, czyż nie?
Oh my, you really have no idea what I'm talking about, do you?
Najmniejszego.
We're waiting to depart for Shadastula, the Academy of Magic.
Czekamy na wypłynięcie do Akademii Magii Shada Stula. Akademia wysyła zaproszenia najbardziej obiecującym magom, szkoli ich, by stali się przyszłymi dowódcami rodów i paktu Ebonheart.
The Academy sends invitations to only the most promising mages, trains them to become leaders for the houses in the Ebonheart Pact.
Wybacz, sądziłem, że to powszechna wiedza.
My apologies.
Aha, w takim razie gdzie mogę się zapisać?
I thought that was common. It's not that simple.
To nie jest takie proste. Musisz zostać zaproszony.
You have to be invited.
Bez zaproszenia nie ma przeprawy łodzią na wyspę.
No invitation, no boat ride to the island.
W odróżnieniu od Gildii Magów Akademia jest niemal ekskluzywna.
The Academy is quite exclusive. Not like the Mages Guild.
Jak mogę zdobyć takie zaproszenie?
All of us waiting for the boat have invitations, but I doubt you'll find anyone willing to hand one over to you.
Każdy z nas czekających na łódź ma zaproszenie, ale szczerze wątpię, by ktoś zgodził się oddać ci swoje. To ogromny zaszczyt zostać zaproszonym.
It's a big honor to be invited.
Ktokolwiek zaprzepaści szansę nie jest godny tej akademii.
Anyone willing to toss that away isn't really Academy material.
Znasz może kogoś, kto byłby skłonny oddać swoje zaproszenie?
Well, Girvarda doesn't seem very thrilled about going to the Academy, and Renus and Guroni will wager on anything.
Cóż, Geir Varda nie wygląda na zachwyconą zbliżającym się pobytem w akademii. Z kolei Renus i Guroni są gotowi założyć się o cokolwiek. Słyszałem nawet, że niektórzy studenci kupują sobie miejsca na łodzi, ale nie jestem pewien, czy to prawda.
I even heard some students buy their way onto the boat, but I'm not sure I believe it.
Żegnaj. Okej, to sobie zaznaczmy teraz to.
Tylko dla zaproszonych. I teraz mamy różne opcje, jak dostać to zaproszenie. Oczywiście to jest elitarna akademia dla najlepszych, wybranych. Zazwyczaj właśnie tam szlachta się szkoli na głowy rodu, bądź też potężni.
Tu można... Książka na łodzi jest. Widzisz? No, no, no.
To jest ten złodziejski skarb, nie książka.
Aha. Mógł, mógł, mógł się inaczej to świecić. Mogę wyjść. To był błąd. To był błąd wchodzić na tą łódź. Właśnie. I ci nie wiem, co zrobię. Dobra, jest. To pogadam z nią, ona chyba nie chce.
I've never been this far from home.
Nigdy nie byłam tak daleko od domu, nie mogę uwierzyć, że to robię.
Can't believe I'm doing this.
A co takiego robisz?
Going to attend some fancy Academy of Magic.
Wybieram się do jakiejś tam Akademii Magii. W mojej rodzinie, ni, w mojej rodzinie nigdy nie było magii, ale ja mam dar.
My family's never had any magicka, but I... I have the gift.
Nigdy go nie chciałam, nigdy o niego nie prosiłam.
I never wanted it. I never asked for it.
Więc dlaczego tu jesteś?
Father wasn't sure what to do with me.
Ojciec nie bardzo wiedział, co ze mną zrobić. Kiedy dotarło zaproszenie, wydawał się bardzo chętny, by mnie odprawić.
When the invitation arrived, he seemed eager to send me on my way.
Jeszcze nigdy nie byłam tak daleko od Dolnego Yorgrim.
I've never been this far from Lower Yorgrim before.
Nie wiem, czy na pewno chcę iść do Akademii.
I don't know if I really want to go to Shadastula.
Więc nie idź, przynależysz do swojego domu, przyjaciół i rodziny. Pozwól mi wziąć twoje zaproszenie.
You're right. I would just fail horribly at this spellcasting stuff.
Masz rację, na pewno nie poradziłabym sobie z tą całą sztuką magiczną. W dodatku już tęsknię za przyjaciółmi.
I miss my friends already.
Powiem ojcu, że nauczyłam się to kontrolować i już nigdy więcej nie użyję magii.
I'll tell my father I figured out how to control it, and I'll never use magic again.
Proszę, możesz wziąć moje zaproszenie.
Here.
Ojciec będzie zadowolony na pewno. Bo to ci...
Cóż, w sumie jeśli dostała to zaproszenie, to musiała wykazywać jakiś dobry, niezwykły dar, skoro dostała się do elitarnego, do elitarnej uczelni, praktycznie nie będąc w żadnej wielkiej rodzinie magów.
No.
Must I repeat myself?
Doprawdy, czy muszę się powtarzać?
This vessel is only for those who have been invited to attend the Shadastula Academy of Magic.
Ta łódź służy tylko tym, którzy zostali zaproszeni do Akademii Magii Shadastula. Mam zaproszenie.
Yes, yes, you're something special.
Tak, tak, akurat ty wyjątkowo jesteś czymś wyjątkowym.
Come aboard and prepare yourself to enter a realm of wondrous magic and magical wonders.
Właź na pokład i szykuj się na wizytę w świecie cudownej magii i magicznych cudów. Siadaj i trzymaj się czegoś, wasza wysokość.
Now sit down and hold on, Your Majesty.
Żegnaj.
I teraz powinna wlecieć ta muzyczka z Harry'ego Pottera.
No.
I'll just keep at it, I suppose.
I hate boats. All the rocking and back and forth and back.
Jesteśmy teraz w takim odludnym kawałku mapy, gdzie jest tylko właśnie ta akademia.
By the three, I think I'm going to be sick again.
I told you you shouldn't have eaten right before.
W sumie mogliśmy tutaj dopłynąć.
I nawet chyba inaczej się tam nie da dostać, nie?
Oh my, that's just...
Our friend looks more
Można było
Widzę, że mają mury.
alert than usual.
z tego portu dopłynąć tutaj.
I hate you both so much right now.
Ale to musielibyśmy płynąć cały czas przez tą wodę i trochę to by zajęło. No tutaj jest ten gościu od książki.
Welcome to Shadastula.
Witaj w Shadastuli.
I maintain the school's collection of manuscripts and books.
Zarządzam zbiorem ksiąg i rękopisów w tej szkole. Możliwe, że mam coś, co cię zainteresuje. To nietypowa rzecz.
Maybe, but I've seen it all.
Możliwe, ale widziałem już wszystko. Nie sądzę, żeby coś było mnie w stanie jeszcze zaskoczyć.
I don't think anything could surprise me anymore.
Pozwól, że rzucę na to okiem.
Let me take a look. Oh, my.
O! Nie wiesz, co to jest? To oryginalne wydanie sztuki Kochania i Szermierki norskiego poety Fiokiego.
Do you know what this is? It's an original edition of The Art of Love and Swordplay of the Nord poet Fioki.
O czym ona jest?
It details, in epic balladry, the carnal exploits and adventurous deeds of the warrior poet Fioki.
Szczegółowo opisuje epickim językiem balady łóżkowe, wyczyny i awanturnicze dokonania wojowniczego poety Fiokiego. Autor utrzymuje, że to dzieło oparte jest na prawdziwej historii, ale wiele z tych wyczynów, o których tam wspomina, jest cóż wysoce mało prawdopodobnych.
The author claims the work is a true history, but many of the exploits it recounts are, well, highly unlikely.
To kim był Fioki? Fioki był bardem o wyjątkowej wyobraźni, ale zdecydowanie ograniczonych umiejętnościach.
Fioki was a bard of exceptional imagination but decidedly limited skill.
Według jego epickich strof nigdy nie spotkał stworzenia, którego nie mógłby zabić lub nakłonić do uprawiania miłości, albo to i to.
According to his epic stanzas, he never met a creature he couldn't make love to or kill. Or both.
Czy jest coś warta?
No, it's lurid trash and common as guar.
Nie, to przejaskrawiona tandeta, równie często spotykana co guadzie, ale przyznam ci się, że od czasów młodości mam słabość do Fiokiego.
But I admit I've had a weakness for Fioki since my youth. What do you want for it?
Co za nią chcesz?
Czy masz księgę o dunmerowych zniewagach, tabu i gafach towarzyskich?
It's an axiom that there's no such thing as a Dunmeri joke book, but this is close.
To oczywiste, że nie ma czegoś takiego jak dunmerska księga z dowcipami, ale to jest całkiem blisko.
The Dunmer Dunce.
Dunmerski dureń. Weź ją. Proszę.
Take it, please.
No, książka godna tych dyplomatów całych tam, nie? Myślę, że, <laughs> myślę, że będzie, myślę, że będzie git.
Jakbyś książkę o etykiecie by pewnie znalazł o wiele łatwiej.
Doesn't seem like I'm getting much done.
Tylko że tamci by pewnie jej nie zrozumieli nawet w najmniejszym stopniu.
Tak, zrobimy im przysługę i faktycznie damy im to, co będą w stanie ogarnąć swoimi umysłami. A my przybywamy do akademii. Mamy tutaj coś do zrobienia, ale będzie bardzo magicznie i wam nie powiemy co, tylko dowiecie się w następnym odcinku. Na razie.
Na razie.